Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dziś zostałem piekarzem. Schowam sobie tutaj, jak to się nazywa, kursor i... No to już jestem piekarzem i gramy w Baking Simulator. Jak sama nazwa wskazuje. Mamy miauczący piekarnik. Siema piekarniku. No chodź, pobiziam cię, chodź. Au, parzysz, au. Zły piekarnik. Zły. Znowu zły. Cholerstwo. No i co musimy zrobić? Macie tutaj napisane. No nie potrzeba dużej znajomości języka angielskiego. No i oczywiście chyba najprostszy podpunkt, który każdy zrozumie, trzeci. Nom. No i co? Mamy drzwi, przez które nie możemy przejść. Jak widzicie, znikamy w nich. Nasze ręce są za drzwiami, ale my nie. Uwięzieni. No jakby to powiedzieć, to jest duchowy dokładnie spadkobierca Surgeon Simulatora. Na razie chodzimy na dwójce, a raczej jeździmy na wrotkach, chociaż nie widzimy naszych nóg, bo jakoś tak się dziwnie poruszamy. They see me rolling, they hate. Miałem nagrać coś z kamerką, ale moja twarz jest zbyt brzydka, żebyście ją widzieli, byście stracili wzrok. Najlepiej tak powiedzieć. No i co, klikamy jedynkę, no i sterujemy lewą ręką. Ale że ja nie jestem, jakby to powiedzieć, mańkutem, bez obrazy dla tych wszystkich mańkutów świata, po prostu się jej pozbędę. I widzicie, shifta sobie tak robimy, a spacją kciukiem. No i po prostu będę korzystał z prawej ręki, jak na prawdziwego kucharza przystało. Wezmę się na początek za rozbicie jajek. Zmieniamy na poruszanie się. Może trochę odsunę się. I o jedno jajko coś czuję, że jest za dużo, ale raz się żyje. O dwa nawet. Co już wpadło do miski, to się nie wyciągnie, więc będę miał po prostu ujemne punkty. Raz się żyje. No i teraz trzeba za wsypanie cukru się zabrać, może się odsunę, żeby mieć lepszy widok na cukier. Nie chwyciliśmy. O Boże. Dopracujmy rękę. Niżej, niżej, niżej. Jest! Złowiliśmy cukier. I teraz dodajemy trochę cukru, żeby, jakby to powiedzieć, nasze ciasto było słodsze.
Pamiętajcie, żeby nie przecukrzyć i musicie trafiać do miski, to jest najtrudniejsze. Cukier leci do góry, pamiętajcie. Musimy idealnie, nie! O kurde, trochę przesadziliśmy. Zostań cukrze w misce. Najwyżej to się wysypiesz. Czy może cię wyciągniemy? Prawdziwy kucharz je najbardziej, który chce mieć najbardziej chrupiące ciasto na świecie, musi tam dać do wszystkiego i jajko przyczepiło mi się do ręki. Kurde. <laughs> Jak to dziwnie wygląda. Może spróbujemy strzepnąć. Nie wiem, ale jak na razie ciastko z tym wszystkim... Ciasto, bo to nie jest ciastko, wygląda apetycznie. I dodamy kostkę masła. Która przy zgnieceniu wydaje dziwny dźwięk. Jak nie wiem, jakbyśmy próbowali wycisnąć gąbkę, więc upuścimy kostkę masła. Mówiłem. O. Na szczęście masło nie możemy zbyt dużo dać. No i weźmiemy się za mąkę. Mąka, która jest największą zmorą każdego kucharza. Jest jakby to powiedzieć. Nie! Jak mówiłem, mąka jest zmorą każdego kucharza, a przez to, że mąka zniknęła w dziurze w podłodze, a raczej na podłodze i, jakby to powiedzieć, nie schylimy się tam, nawet jakbyśmy próbowali. Patrzcie. To jest najniżej, jak możemy podnieść i nie chwycimy. A zobaczymy, można powalać sobie na krawędzi chwilę. Flow, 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 rapsy, prawilne, yo, yo. I zresetujmy. No i wróciliśmy. Tutaj wasz ukochany kucharz Wujo Gessler, który skończył Akademię Sztuk Pięknych w Lizbonie. No i rozwaliłem chyba za dużo jajek. I dodajmy na początek białka, nie oddzielając od żółtek. Idealnie. Musimy o tym pamiętać z tego powodu, iż ciasto ma być bardzo chrupkie i ma stać nie opadać. Chyba rozumiecie ten żart. Do pewnej wypowiedzi. Albo nie, nie jestem Gessler, jestem Wujo Ramsay, ha. Nie wiem, po co jest w ogóle ten kciuk. W ogóle ktoś kiedyś używa kciuka, jak coś łapie. W prawdziwym życiu pewnie tak. Musimy bardziej obrócić.
Uuu, mąka się zbyt szybko sypie. 130. I mąka wylądowała w cieście. Wierzycie, że mąka jest większa od cukru? Tak trochę przesadzone są te proporcje, bo jak zawsze mi się zdawało, są podobnej wielkości opakowania. Wyciągnijmy mąkę. No i spróbujmy się jej pozbyć. Nie miałczący piekarniku to jeszcze nie twój obiad. Teraz weźmy się za kolejną zmorę każdego kucharza, jaką jest też cukier. Cukier jest... I właśnie mąka to są dwie najtrudniejsze rzeczy w tej grze. Au. Widzicie, cukier jest pusty w środku, ale tak naprawdę... Co ten cukier zrobił? On jest opętany przez szatana. Dobra, próbujemy. Au. Widzicie, ten cukier nas tłucze, próbuje nas pobić, kurde. Przez to, że nie daliśmy mu telefonu naszego. Wiecie, telefon albo przycukrze ci tak, że będzie po tobie. Boże, jaki tekst przy cukrze. Pozbądźmy się znowu mąki. Znaczy jak pojemnik po jajkach zostanie. No i teraz masło. Masło, które musimy ścisnąć tak z całej siły. Całą kostkę masła. To jest ciasto z cholesterolem. Boże, Boże, jak trudne słowo. Cholesterolem. Bo. Znaczy boję, że coś źle wypowiem, no i potem nie możemy. Nie, nadal nie chwycimy. Wyjedź dalej. Na bok. Na bok. Chwyć. Masło. I byśmy taką dźwignią ruszali. Pu, pu. Czyli żółwika. A przy okazji jesteśmy gdzieś na jakichś tropikach. Na jakichś tropikach, a nie na jakichś tropikach. Więc jakie ciasto zrobimy, to nie jest ważne. Oni nigdy w życiu nie widzieli ciasta. No i kurde, opuściłem kostkę masła. Restart. Dobra. Chyba muszę zacząć naprawdę się zabrać za to na poważnie, bo to będzie fail. Niby to jest takie proste, bo każdy sobie może zagrać. Ale no cóż, w praktyce jak się coś upuści, to jest koniec świata.
Chociaż mógłbym robić dwie rzeczy naraz. Może skupmy się. Kół niżej. Jest. Jest. E trzeba podnieść. I mamy mąkę. Teraz na ciebie. Przejdźmy tutaj w bok. Q. I chwycimy. Masło przeszło mi przez rękę. Au. Jest takie naprawdę śliskie. Na bok. Teraz. Do przodu. Dół. Teraz. Teraz. Ach, kciukiem prawie je chwyciłem. O, jest. Chwyciliśmy masło kciukiem. Teraz trzeba podnieść rękę za poziom mąki i pojechać. Pojechać. A kucharz może dwoma rękami zrobić wszystko. Dlatego opuścimy na początek cukier i trzymając shift zmienimy się na jedynkę. I z powrotem na trójkę. Tylko po to, żeby opuścić to łapsko. Trochę na bok. O, idealny refleks. Ciężko się tą lewą łapą porusza. Jakąś dziwną oś obrotu według mnie. Ale to już niedługo nie będzie problemem. Tylko nasypiemy cukier. Kur! Przez to pewnie, że mąkę obrudziłem. Przepraszam cię, panie mąko, jesteś mąką, nie cukrem. Au. To naprawdę nie jest takie proste, no. Nigdy się nadawałem na piekarza. Mogłem to już nagrać dawno, ale jestem tak leniwy, że nie nagrałem tego od tygodnia, od kiedy wiem o tej grze. Na życie dostajecie to, kiedy nagrywam od razu, bo to jest krótki, raczej miał być filmik z nowej serii, jaka jest po prostu randomowe gameplay z nie wiem czego. Może być tutaj nawet wszystko, może się tutaj pojawić, nie wiem, Butterfield. Pole masła. I zbugowaliśmy mąkę. Moonwalk. Yeah. Tak to powinno wyglądać. Mąka robiąca moonwalk. Moonwalk czy moonwalka poprawnie? Zawsze miałem niektórymi takimi rzeczami problem z polskiego, nie? Naprawdę, mąka się nigdy nie kończy, o Boże. Trochę za dużo jej wsypaliśmy. To ciasto wyrośnie duże i silne. To jest kostka masła czy margaryny, mnie zastanawia. Szkoda, że to jest aż tak uproszczone, bo nie musimy dodawać drożdży. Tak to jeszcze byśmy mieli dodatkowy problem. Jest. Mamy masło. Na życie sfejlimy albo przy jajkach, albo przy cukrze. Albo jakiegoś sobie screena walnął.
No, nie wiem, którym się robiło screeny w frapsie. Jest! Jesteśmy coraz bliżej. Teraz jajka. Uda się. Jest! 4. Za dużo. Trzeba tak na boku rozbić, żeby nie każde wpadło. Jedno się dostało, jeszcze potrzebujemy jednego. Za pierwszym razem mi ostatnio wyczułem, jaką robiłem próbę, żeby zobaczyć, jak się nagrywa to wszystko, czy dźwięk jest dobrze, czy mnie nie zagłusza, pewnie mnie teraz zagłusza, bo jestem za daleko od mikrofonu. Ale myślę, że aż nie aż tak za daleko. Nie! Mamy jajko? Nie. Jest! Jedno jajko zostało, leży pod koniec na blacie. Jak tak, to przegramy. Jeśli nam go nie uda podnieść, bo jeszcze, chociaż jeszcze jest jedno. Proszę. Cukrze, przepraszam, ale... Muszę podnieść jajko. Jest! Mamy jajko! Mamy jajko, proszę państwa. Mamy i upuszczamy. W naszym programie kulinarnym trzeba się liczyć. Ciasto ma być duże, nie potrzebujemy drożdży. To najprostsze ciasto. Na pewno go nie dam sąsiadom, tylko zjem sam w całości. A potem umrę po nim. Bo przez przedawkowanie mąki, bo nie cała mąka się pewnie wchłonie. Na razie mamy 1 gram cukru. By się podnieść rękę. O nie, o nie, o nie, o nie. Teraz trzeba się szybko pozbyć cukru. Bo jak widzicie, cukier nam trochę tutaj popsuje zabawę. Nie. No kurde, miała być ręka. O. O jeden za mało. Jest. Teraz powinniśmy to go rozgnieść jak szklankę. I nasz piekarnik znowu miałknął. A teraz to trzeba to wszystko zanieść do piekarnika, żeby ten się nażarł. Bo ja powiedziałem, ja potem umrę, piekarnik jest rzeczą nieożywioną, tylko w tej grze jest jakiś od kiedy się trzecie jajko wzięło? No proszę was, jajko się przyczepiło w powietrzu do osi. I rzucamy. Odsuwamy się. Piekarnik się zamknij. I wygraliśmy! Jest!
Jest! Wygraliśmy! 25 tysięcy punktów, 26, wygrałem życie. Jak na grę stworzoną w 48 godzin to raczej kiepska nie jest, nawet dosyć dobra. Nawet że kiedyś wyjdzie pełna wersja, którą zobaczymy na Steamie i będzie kosztowała pewnie 6 euro. Jak to bywa z takimi grami. Nazwie się Baking Simulator 2014 i będziemy tam piekli różne rodzaje ciast. Albo i nie tylko. Ja się na razie z wami żegnam. Tutaj był wasz Wujo Ramsay. Hejka.